Witam z wyspy Corfu. Teraz chciałem powiedzieć parę słów o sposobach podróżowania po wyspie i to bez samochodu. Samochód kosztuje trzydzieści pięć mniej więcej euro na dobę, no i ma taką cenę. Natomiast bardzo dobre są tutaj autobusy. Są w okolicach Kerkyry miasta, czyli Corfu Town, tej stolicy. Będziemy widzieć dwa, auto, dwa rodzaje autobusów. Niebieskie, blue busy i zielone, green busy. W tej chwili jadę właśnie green busem. Green busy to są autobusy dalekobieżne. One właściwie do godziny potrafią nas dowieźć z Corfu, no w każde miejsce wyspy. Cała wyspa nie jest duża, jest bardzo podłużna. Ona ma pięćset dziewięćdziesiąt bodajże sześć kilometrów kwadratowych. Długość w linii prostej no nie przekracza stu kilometrów. Taka trasa, nawet ulicą, trasą, to nie, nie będzie z górnego, z północy na południe, to, to nie będzie sto kilometrów. Ale autobusy, green busy, bardzo wygodne, jeżdżą na niektórych trasach częściej niż co godzinę, na tych dłuższych trasach powiedzmy co dwie albo trzy godziny, ale są bardzo tanie. Ja w tej chwili jadę z Corfu na prawie że południe, samo południe, będzie godzina trasy i to kosztuje euro dziewięćdziesiąt. Dla porównania Blue Busy, czyli te samochody, autobusy miejskie wokół Corfu Town, czyli starożytnej Kerkyry, one jeżdżą dużo częściej oczywiście, natomiast są troszkę droższe, bo tam taki zwykły bilet różowy kosztuje jeden siedem, ale taki, ale kupiony u kierowcy dwa trzydzieści. Są też bilety całodniowe po pięć pięćdziesiąt, to się też opłaca, jeżeli jedziemy do miasta, z miasta, potem znowu do hotelu, z hotelu. Ważna informacja. Rozkłady green busów, czyli tych P K S-ów, tych dalekobieżnych, są wszędzie powywieszane, jest fajna strona, można obejrzeć sobie mapkę, można się dowiedzieć, gdzie on staje. No i sobie jedziemy. Te rozkłady są normalnie napisane, czyli dla każdym, na każdym przystanku jest rozkład dotyczący tego przystanku. Natomiast dlaczego o tym mówię? Bo, bo Blue Busy, czyli miejskie, one mają taki sposób kursowania, że one jadą od miasta i do miasta. Czyli do jakiegoś punktu, na przykład Achilion, do świątyni Achil, Achil, no, do, do zamku Sisi.
Więc jadą tam i z powrotem i trzeba zawsze uważać na rozkładzie i patrzeć, który kierunek jest od miasta, który jest do miasta. I czasy odjazdu są w Green Busach podawane, w Blue Busach podawane jako czas odjazdu z początkowej stacji. Więc jak wsiadamy gdzieś w połowie, to to nie jest nasz czas. Zawsze to jest czas wyruszenia z miasta albo wyruszenia z tej końcowej stacji w kierunku miasta. Green Busy mają normalne rozkłady na każdym przystanku odpowiednio przeliczone, więc tu się nic, niczego nie boimy. Zresztą w Green Busach jest bardzo wygodnie i przyjemnie, ponieważ wsiada się, można kupić bilet na centralnej stacji, ale chyba nie ma powodu, bo w każdym takim busie jest pan konduktor, który no w tej chwili go nie widać. To są bardzo wygodne, ładne, duże autobusy, takie wycieczkowe wręcz, rozkładane siedzenia. On tam chodzi i on każdego wita, każdemu wskazuje przystanek, na którym należałoby wysiąść, bo wiadomo, że głównie obsługuje tutaj turystów, którzy wiedzą, gdzie jadą, ale nie wiedzą, gdzie to jest. Znaczy nie wiedzą, kiedy to już są na miejscu. Więc oni są bardzo pomocni. Generalnie polecam. Blue busy wokół Corfu po prostu jeżdżą i można się poruszać, a green busy naprawdę rewelacyjne. Pół, pół wyspy przejeżdżam za, za nieca, niecałe dwa euro. Polecam ten sposób podróżowania. No chyba że sobie zrobimy rent a car, no to jak mówię, trzydzieści pięć euro za dzień to jest chyba najmniej i oczywiście full insurance, ale drogi na Corfu są bardzo trudne, są serpentyny, jest bardzo wąsko. Mm, no, trzeba mieć trochę odwagi. Ale generalnie zapraszam na Corfu i, i polecam ten sposób podróżowania. A teraz idę spać albo drzemać, bo mam niespełna godzinkę. A jak ten korek się nie rozładuje, to ponad godzinkę i będę na samym południu w pięknym Ipsos. Pozdrawiam i mam nadzieję, że ten poradnik się komuś przyda.